Trzymanie dzikich kotów w domach jest co najmniej kontrowersyjne i wzbudza ogromne emocje, o czym mogliśmy przekonać się, oglądając bijący rekordy popularności amerykański serial emitowany na platformie Netflixa. Dziś przedstawiam Państwu mieszkańca afrykańskich sawann, serwala. Ten wulkan energii ma siedem tygodni, urodził się w holenderskim ogrodzie zoologicznym, ale ponieważ jego matka nie miała ochoty zajmować się potomstwem, został wykarmiony butelką przez ludzi i jest wspaniałym urwisem. Moda na trzymanie serwali przyszła do nas do Europy ze Stanów Zjednoczonych. Tam już dość dawno zaczęto trzymać je jako zwierzęta domowe, a popularne stało się również krzyżowanie ich z kotami domowymi. Efekt tego związku to tak zwane koty sawanach, które są znacznie bardziej popularne od serwali i moda na nie przywędrowała również do Europy. Wielu jednak hodowców uważa, ja chyba podzielam ten pogląd, że nie powinno się krzyżować różnych gatunków zwierząt, dlatego że efekt tej krzyżówki nie zawsze jest do przewidzenia. Osoby mające doświadczenia z trzymaniem serwali twierdzą, że charakter takiego właśnie czystego gatunkowo serwala jest zdecydowanie lepszy niż jego krzyżówka z kotem domowym, czyli koty w sawanach. Jak jest naprawdę, opinii jest bardzo wiele. Serwal to średniej wielkości kot, charakteryzujący się piękną budową ciała. Cechą charakterystyczną serwala są jego ogromne, odstające uszy, które wskazują, że jest to zwierzę, które do wykrywania niebezpieczeństw oraz do polowań używa głównie słuchu. Łapy są bardzo długie, najdłuższe chyba wśród kotów w stosunku do innych części ciała. Umożliwiają mu one bardzo szybki bieg. Ten kociak to drugi najszybszy kot na świecie, zaraz po gepardzie. Na krótkich odcinkach potrafi on rozwijać prędkość nawet do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, a ogromne stopy pozwalają mu na wykonywanie bardzo wysokich skoków, nawet do czterech metrów. Ten kociak potrafi łapać ptaki w locie. To jest jeszcze młodziutki kociak, ale później to jego futro będzie miało piękny, żółty kolor z zaznaczonymi ciemnymi centkami. W środowisku naturalnym serwale nie mają zbyt wielu wrogów. Największym okazał się człowiek, któremu spodobało się bardzo jego piękne, wspaniałe, lśniące i aksamitne w dotyku futro. Na szczęście Polowania na serwale zabronione są obecnie we wszystkich afrykańskich krajach, w których zwierzęta te żyją na wolności. I to jest optymistyczne, tak? To, to mruczenie, które Państwo słyszycie, to nie burczenie w moim brzuchu, ale po prostu ten kociak cały czas pokazuje mi dowody sympatii. Co mruczek? Co mruczuś? Pomimo że w środowisku naturalnym koty te są samotnikami, łączącymi się w pary tylko w okresie prokreacji, to w domach stały się zwierzętami, które aklimatyzują się w naszym środowisku domowym, zaprzyjaźniają z ludźmi i są podatne na tresurę. Niektórzy określają je nawet mianem takiego kociego psa, dlatego że chodzą na smyczy, zakładać im możemy obroże i wykonują polecenia swoich opiekunów. Bardzo szybko uczą się załatwiania swoich potrzeb fizjologicznych do kuwety, jak nasze domowe koty. I jedyne, czym się od nich różnią, to to, że musimy im zapewnić naprawdę możliwości, aby ich energia mogła być <laughs> wydatkowana we właściwym kierunku. One są wszędobylskie. One wszystko muszą zobaczyć, wszystkiego dotknąć. Jest kotem bardzo łagodnym, ale nie wolno nam zapominać, że jest to jednak zwierzę, którego bardzo bliscy przodkowie żyli i żyją w stanie dzikim, gdzie polują, gdzie walczą o byt. Dlatego musimy zawsze zwracać uwagę na jego zachowanie. Musimy uważać, aby ich instynkt łowiecki czasami nie wziął górę, bo interesy okolicznych ptaków mogą naprawdę być bardzo zagrożone. W środowisku naturalnym serwale polują przede wszystkim na drobne gryzonie i ptaki. Dlatego afrykańscy farmerzy uważają je za bardzo przyjazne zwierzęta i cenią je za zwalczanie szkodników. Ci farmerzy, którzy z kolei trzymają ptactwo, drób ozdobny, nie podzielają tych opinii i raczej nie darzą serwali zbytnią sympatią. Poza pokarmami typowo mięsnymi serwale zjadają również w niewielkich ilościach świeżą trawę oraz żywią się też owocami. Ogromną rolę przy trzymaniu tych właśnie zwierząt odgrywa żywienie. Zwierzętom tym trzeba podawać dużą ilość produktów mięsnych, ale nie takich jak innym domowym zwierzętom, czyli gotowe, przygotowane, kupione w sklepie mięsnym kawałki mięsa. Ale mięso, powiedziałbym, nieprzetworzone, czyli razem ze skórą, z kośćmi, dobrze jeśli również z krwią. Tego wymaga ich układ trawienny i tylko wtedy ich kondycja fizyczna będzie na odpowiednim poziomie.
Nie mogą być one trzymane w domu bez zapewnienia im odpowiednich warunków. A czego one wymagają? One skaczą, biegają, wdrapują się i dlatego w normalnych mieszkaniach, w blokach trzymanie takiego zwierzaka byłoby absolutnie niemożliwe. Serwala możemy trzymać w domu z innymi zwierzętami domowymi, ale warunek musi być do tego przyzwyczajany od najwcześniejszej młodości. Jego związki z tymi zwierzętami to nie jest przyjaźń, jeżeli to już taka bardzo szorstka przyjaźń lub tolerowanie, ale jeżeli będzie wychowywany z innymi psami czy kotami, to potrafi nawiązać z nimi bardzo bliskie relacje. Jeśli są wśród ludzi od wczesnej młodości, mają z nimi kontakty, ta właśnie skłonność do obcowania z ludźmi, do nawiązywania z nimi bardzo bliskich więzi może zaspokoić nasze oczekiwania wobec zwierzęcia domowego. Jest to naprawdę bardzo fajne zwierzę, świetnie się zaprzyjaźniające, ale to, co cały czas podkreślam, to jednak jest zwierzę mające w swoich żyłach krew łowcy i instynkt zawsze będzie w jakiś sposób widoczny w naszym codziennym obcowaniu z serwalem.